Poszukiwacze skarbów. Mobilny internet otwiera przed reklamą zewnętrzną nowe możliwości. Dzięki komórkom z dostępem do internetu każdy nośnik OOH pozwala na dialog z konsumentem poza domem i biurem, kierując do angażujących treści, zachęcając do wyszukania dodatkowych informacji czy umożliwiając dokonanie transakcji. 30 sierpnia 2012 roku odbyła się gra miejska Poszukiwacze skarbów, zorganizowana przez zintegrowane zespoły Posterscope Poland i spółki grupy Aegis Media. Celem eventu było zapoznanie klientów i partnerów z nowymi formami komunikacji, które powstają z połączenia nośników OOH i technologii mobilnych oraz zaprezentowanie możliwości ich praktycznego zastosowania w działaniach marketingowych. W trakcie gry miejskiej chcieliśmy przybliżyć uczestnikom 6 technologii: NFC, voice search, QR kody, mobile augmented reality, mobile feeds i Facebook search. Przy ich wyborze kierowaliśmy się przede wszystkim kryterium możliwości ich wykorzystania w komunikacji oraz dostępnością we współczesnych modelach smartfonów. Do współpracy zaprosiliśmy właścicieli nośników takich jak AMS, Ströer, Clear Channel, Eclipse, Screen Network oraz partnerów technologicznych Aurasma i Google. W evencie wzięło udział ponad 60 decyzyjnych osób po stronie klientów. Uczestnicy gry miejskiej mieli za zadanie rozwiązać zagadkę, do czego konieczne było zebranie wskazówek ukrytych na 6 różnych nośnikach reklamy zewnętrznej zlokalizowanych w centrum Warszawy. Nie wystarczyło jednak odnaleźć właściwe plakaty akcji. Do odczytania hasła konieczne było wykorzystanie funkcji smartfonów m.in. NFC, skanera QR kodów, rzeczywistości rozszerzonej AR, wyszukiwania głosowego i social media. Przy każdym kolejnym ekranie OOH informowaliśmy o wykorzystanej technologii i różnych możliwościach jej zastosowania w działaniach reklamowych. Podczas gry miejskiej uczestnicy osobiście mogli dowiedzieć się, jak za pomocą smartfona można zaangażować konsumenta w interakcję z reklamą zewnętrzną. Mogli zapoznać się i przetestować wybrane technologie oraz przekonać się, że są one łatwe w użyciu. Event Poszukiwacze Skarbów uważamy za sukces. Po evencie otrzymaliśmy od partnerów i klientów bardzo pozytywne opinie oraz podziękowania za praktyczną wiedzę i możliwość spojrzenia na nowe technologie oczami konsumenta. Od czasu eventu otrzymaliśmy kilkanaście nowych zapytań dotyczących wykorzystania technologii mobilnych w kampaniach reklamowych, przygotowywanych na rok 2013 dla klientów firm Posterscope Poland oraz spółek grupy Aegis Media.